W centrum miasta przy ulicy Grzybowej znajduje się niechlubne miejsce, o którym już wielokrotnie mówiliśmy. Upodobali je sobie miłośnicy napojów wysokoprocentowych.
Sądzę, że to jest nieporządek yy, yy, miasta, tak? Ja jestem ze Szczecina, przyjeżdżam tutaj i o czymś to świadczy, tak? Dobrze by było zadbać o porządek w Policach.
Nie powinien być taki bałagan. Tutaj widać, że są różne śmieci i worki, i, i, i jakieś tam gałęzie, liście stare, płoty poprzewracane. Do kogoś to należy i ktoś tego nie pilnuje.
Brak kompletnego ogrodzenia powoduje, że przesiadują tu osoby spożywające alkohol. Śmiecą i zakłócają spokój. Regularne patrole policji i Straży Miejskiej pomagały tylko na chwilę.
To chowali się za płotek, nie było widać. No jak ten płotek zdjęli, no to wszystko idzie sobie tam. No i tak wypije i rzuci. No. Wziąłby gdzieś do śmietnika, czy już w ostateczności, prawda? I rzuciłby tą butelkę gdzieś śmietniczek jakiś i wszystko by było dobrze, każdy był zadowolony. A tak to tak to kuje w oczy, no. Tu butelka, tam puszka jakaś, tam jakaś reklamówka. No to świadczy o nas, no o nas, o nas, o nas to co mieszkamy przecież, nie?
W grudniu teren został uprzątnięty. Jak widać, nie minęło wiele czasu i bałagan wrócił.
Coś zaczęli robić w każdym bądź razie, bo widziałam tą koparkę, nie? Zgarniała te śmieci, nie wywozili, ale tylko zgarniali tutaj pod ten, pod ten płotek, tutaj, tutaj pod ten murek, nie?
Jeszcze w ubiegłym roku teren ten należał do gminy. Od trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące piętnastego działka stała się własnością prywatną. Jak poinformował nas przedstawiciel firmy, prawdopodobnie na wiosnę rozpoczną się prace budowlane. Powstanie tu budynek wielorodzinny.